Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W tym filmie rozpakujemy sobie alkomat elektrochemiczny AlcoForce Raptor. Zapraszam. W opakowaniu znajdziemy pasek na nadgarstek, instrukcję obsługi urządzenia, świadectwo kalibracji, na którym zapisano wyniki, eleganckie etui do przenoszenia i przechowywania sprzętu oraz samo urządzenie. Po więcej opisów, prezentacji, rozpakowań zapraszam na następne odcinki na kanale smartmoto.